Siemaneczko, z tej strony Anmael, a to jest kolejny odcinek z gry 7 Days to Die na modzie Undead Water. Widzimy się po dwutygodniowej przerwie, z tego względu, że byłem chory i nie byłem w stanie praktycznie nic mówić. Zakatarzony byłem całkowicie. Wraz z synem przechodziliśmy, nie wiem co, grypę, nie wiem. Pierw syn, później ja, więc nie miałem jak nagrywać, ale już widzimy się z powrotem. Ja w międzyczasie zrobiłem flyboat, który sobie przetestujemy, ale w pierwszej kolejności chciałbym wybrać się na misję, bo czemu by nie? I tak uważam, że to będzie chyba ostatni odcinek z tego moda, bo niestety, ale nie ma nic więcej do roboty na tej modyfikacji na chwilę obecną. To nie była jakaś duża, więc i tak nie było takiego kontentu do niej. Te bronie no zbyt mocno ułatwiają, bo ja mogę sobie wejść po prostu na taką lokalizację, tu porozwalać ich i tyle będzie. A muszę przyciszyć się jeszcze trochę bardziej, żeby nie było za głośno gra w porównaniu do mojego głosu, tak jak w komentarzach mi pisaliście. I widzicie, ja sobie lecę jak chcę na nich. Dwa ciosy i chłopa nie ma. Zamknij się. No i lecimy dalej sobie. Zobaczyć. Ha, nie udało się. Wchodzimy tu. I rozwaleni. I my tak nie mamy zbytnio co robić na tej modyfikacji, bo zbyt szybko dostaliśmy właśnie te najlepsze bronie. No, może nie tyle najlepsze, bo nie wiem, czy one są aż takie najlepsze, ale naprawdę dobre bronie, żeby nam ktoś mógł coś zagrozić na obecną chwilę. No i koniec. I lokalizacja zrobiona w chwilę, moment. Co tam za nagrody? No. Rzeczy, które i tak już dostaliśmy i mamy zrobione. No, klej by się przydał. Jakbyśmy planowali dłużej grać na tej modyfikacji.
Stalowy młot rozbiórkowy, którego ja i tak nie używam, bo nie lubię młotów w tej grze. Nie mamy, więc trzeba kilofem sobie poradzić. Niestety postać nie jest tak wyekspiona, więc dłużej to nam zajmuje. Baseball. Krzykaczka. Te krzykaczki są przerąbane o tyle na właśnie wersji 1.0 i powyżej. Czy tak jak my teraz obecnie gramy na wersji 1.3. Że jak jedna zrespi drugą krzykaczkę, to one mogą się zbugować i przyzywać cały czas na zmianę. Więc krzykaczka może przyzwać krzykaczkę, która przyzwie krzykaczkę. Mój cel po chorobie to też... Dobra. Zmieniamy broń. Wyposaż. No, aż tyle rzeczy nie możemy załadować do niej. A pokaż mi. No. Włócznia jest mocno gorsza, ale miała przebicie pancerza. Baseball jest o tyle fajny, że atakuje kilka celów naraz. Najbardziej to bym chciał dostać pałkę elektryczną, którą podczas choroby jak grałem na jednym serwerze, z którego chyba zrobię jakiś odcineczek bądź live. Przygotuję się znowu do hordy i wam to nagram. Bo tam są nie dość, że nowe zombiaki, bossy są. To z bossa można by było wam nagrać odcineczek. To i na ostatniej hordzie, którą tam zrobiłem, zaprosiłem tam 5 osób, żeby po prostu dostarczyły mi zombiaki w formie takiej, że im więcej osób jest w teamie i podczas hordy w jednym miejscu, to więcej zombiaków tam się respi. I po prostu oczyściłem całą hordę. Tamci dostali expa. Ja dostałem expa, 8 leveli wbiłem na hordzie.
Hey, boys. Looky here, boys. We got ourselves a real-life hero, and now he wants to be played.
Co my tu chcemy? To. Transport. Nie lubię tych transportów.
Let's make a pact.
A to jest transport z
Say it'd be an honor to work, but it would be a lie.
lokalizacji, nie kopania, więc tyle dobrego. Dobra, zróbmy to w ten sposób, bo ja chciałbym to wziąć i to trzeba w wodzie dać. Okej. Bo to tutaj Ło! Ciekawie. Czy ja mam jakieś modyfikacje? Modyfikatory do tego. W poduszkowcu mam. No to zabieramy. Poduszkowiec. Modyfikuj. Zabierajmy to wszystko. Poduszkowiec schowamy z powrotem. Zobaczymy, jak tym się lata. Turbo doładowanie, reflektory i do redukcji, ok. I tutaj całą resztę możemy tak. Modyfikatory do pałki można by było też pozgarniać jakieś. Jeśli mamy jakieś, oczywiście, ale wydaje mi się, że... No dobra, to powinno dać radę. I tylko to. Całą resztę przerzucamy tu. 9, 19. Przez moda, który zmienia wielkość ekwipunku, trudniej mocno jest wycelowanie w ogóle. Trudniej jest wycelować. Dobra. Wlejmy sobie. I benzyna jest na 100%. Dobra. A jak niby latać tym? By sprawdzić. Nie, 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 nie. Może... Apply. Młota. Też nie. Nie wiem. A jeszcze jedną rzecz, żeby sprawdzić. Widzowie. Mianowicie. O, 15, szybka. O jeden szybciej. O, mamy gwoździki. My mamy tutaj tylko transport zrobić. Więc nie przejmujemy się niczym. Tu jest zombiak. Rąbnął nas. Dobra. Tam rozwaleni. A, dlatego, że my mamy mieć sam transport, to nie widzimy zombiaków tutaj. To trochę przerąbane.
Ale co poradzić. A masz. I lecimy. No, trudności w 7 Days to Die tak zbytnio moim zdaniem nie ma. A przynajmniej ja nie widzę żadnych trudności w graniu. Bo te zombiaki to są nie dość, że proste, to i padają stosunkowo szybko. Tu silnik. Ała. Ej. Jeden. Już nie powiem kto. No i torbę mamy zgarniętą i lecimy po prostu. Wychodzimy stąd. To co tutaj takiego trudnego było? Tu wszystko zamknięte, o. A masz. Dobranoc. Dobra. Dobra. Jakie to jest głośne. Cała gra jest taka cichutka, wszystko spoko, fajnie. A te strzały. Bum, bum, bum. O, złoto. Kolejne złoto. I szmaty. Dobra, coś tu mamy? Nie. A gdzie mamy wyjście? To jest też dobre pytanie. Tu. O Jezu. Jak się działa cicho? Franca. Dobra. Co tu mamy przejście? Tu mamy tą torbę. Nic nie chcemy. Zbyt głośne. Dobranoc. No. I przechodź. My przejdziemy całą lokalizację, żeby wyjść w ogóle. O, ty śmieciu. Jeb, karabinka! A co, ja nie aktywowałem tego koniec końców? Nie. Dobra. I co my tu mamy? Mamy główny lód. I wszyscy rozwaleni. Oprócz tych.
Dobra, karabinem już nie trzeba, bo za głośna. Dobranoc. Sprawdzamy główny lód. Gdzieś oni tutaj pałętają się, ale my nie przejmujemy się tym. Pałka z paralizatorem czwartego poziomu możemy robić. No to może byśmy mogli zrobić. Ale w sumie po co? Jak tu naprawdę już zbytnio nic nie mamy do roboty. No i jednak 7 Days. MP5, Glock. Po co nam te bronie? To jest to właśnie. Po co nam takie bronie, jeśli my podstawowymi możemy sobie poradzić z nimi? To zostało jeszcze nam do sprawdzenia ta łódka, jak nią się lata. Szybowcem to się C naciskało, żeby lecieć do góry. Albo spację. Nie wiem, nie pamiętam. Dobra. Weźmiemy ją, bo to jest w końcu latająca. Pierw do wody. Zobaczymy, czy z wody będziemy mogli wystartować, bo może to jest problem właśnie tego, że na lądzie jesteśmy. Nie wiem. Acz się domyślam. Oddajmy to zadanie przy okazji, bo po co mamy z nim latać? I ja bym naprawdę chciał sobie polatać. O. Co my tu chcemy? Bateria agregatów. Aktywnych pułapek i komponentów. Nie, nic nie ma takiego fajnego. No. Nic takiego. Zobaczmy robotę gdzieś. Naprawdę. Dobra, przywróć zasilanie.
I'm lonely and, well, good luck.
2 km stąd.
Look of it, you're gonna need it.
Nadal pewnie będzie w tym. Na tej samej wyspie, więc nie interesuje mnie to. Mamy kilometr do przejechania do wody. Żebyśmy mogli użyć naszej latającej łodzi. Tak, C, bo C jest też... No, dawaj, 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 szybko. O. Podnoszenie przedniego koła w motorze na przykład. I w motorynce, a w 4x4 to nie wiem, co to daje. To też jest ciekawe. Dobra.
I oczywiście jak nie będę mógł nadal, to sprawdzę po prostu, bo może na stronie moda będzie napisane, jak tym latać, jeśli C nie będzie działało, a w ustawieniach raczej nie ma żadnej dodatkowej konfiguracji na przycisk latania. Bo po co by miało być, jeśli C normalnie C mogłeś to robić. A też dobrze działało to C. W szczególności jeżdżenie na przednim kole motorem takim. No 28% paliwa tu mamy. Dobra. Lecimy tu. Niedźwiadek. Nie przejmujemy się nim. Dobra, i mamy to. Dotankujmy jeszcze. I zobaczmy. Aha. On z automatu sobie poleciał teraz. Spacją do góry. A C w dół. To czemu nam na lądzie tak nie chciało? I czemu ja mam wrażenie, że nie mogę sobie po prostu tak pływać, tylko mogę latać? No dobra, ale przynajmniej lepsze jest latanie. To my wybierzmy sobie jakiś punkcik. My możemy zanurkować, to też dobrze. Dobra. Jakoś tak fajnie się ustawić. Ustawienie się fajnie, jakoś tak do miniaturki, widzowie. Dobra. I możemy lecieć. Zwiedzać tą krainę. W końcu jakoś szybciej i wygodniej będzie. I widać, że tak nie zjada nawet tego paliwa. No.
Tutaj mamy kolejną jakąś właśnie latarnię morską, oprócz tamtej. I to jest chyba jakaś taka większa. W ogóle latarnia morska. I jak myślicie, bo to też bym chciał poruszyć z wami, o tym nadchodzącym update'cie, który ma być w kwietniu. O dodaniu systemu pogodowego do 7 Days'ów przez twórców, przez Pimpsy. Nie, to jest chyba taka sama latarnia morska, co tam jest. No. Dobra. Ale tak. To... Myślałem, że to po prostu, wiecie, będzie można pływać i jak będziemy chcieli, to możemy latać. A tak na tą obecną chwilę to wygląda, jakbyśmy mogli tylko latać. Dobra, mamy lepiej widoczność. Wyleciliśmy ze spalonego biomu. Tam jest zimowy. Zimowy mamy sprawę... Odkryty? Nie. Zanurkujmy. A, nie możemy zanurkować. Jeśli latamy, to nie możemy zanurkować. Też dobrze wiedzieć. Tu mamy następną wyspę. No. Kaczuszki takie robimy wręcz. U! Aha! Rozwaliła się nam. Z jakiegoś powodu. W dalszym ciągu nie możemy naprawić. Okej. Mamy delikatny problem. Przesadziłem. Tak zwane. Dobra. Potrzebuję ten blok mieć. Nie widzę go. No. Dobra. I teraz. Czy ja mogę to tak naprawić? Nie. Mogę to tak naprawić. Przecież nie mam. O Jezu. Wiecie co, widzowie? Bo mamy tak trochę przerąbane. Bo ani taśmy, ani tego nie mamy. A podróż by była strasznie uciążliwa.
No to teraz mamy przerąbane. W ogóle co się stało? Że nam to tak rozwaliło się. Ale niby. Dobra, możemy. No to lecimy tu. Gdzie ja mam znacznik tu? 4 kilometry. Miejmy nadzieję, że będzie miał zestaw naprawczy dla nas, bo siano mam. Mało siana mam. Może być ciężko. A tak dobrze miało być. Ale jak widzicie, nadal możemy latać. Może już nie aż tak szybko. Może już nie aż tak dobrze. Przesadziłem. Tak wiem. Ale chciałem przetestować. Nie widać w ogóle, czy zapalamy, czy nie. Okej. Jeszcze kółka. Naprawdę mogłyby być kółka od spodu i pojazd doskonały, bo można i po wodzie, i po lądzie, i latać. Takie wiecie, na wkręty kółka dorobić i tyle. I czemu takie łódki, ale bez skrzydeł nie dodał autor? Bo ta łódka jest naprawdę ładnie zrobiona, motorówka bardziej. Bez skrzydeł po prostu zostawić. Nawet te silniki odrzutowe, które są tutaj z tyłu na rufie, by mogły pasować. Jako pojazd po prostu pływający, ale bardzo szybki, tam powiedzmy 20 metrów na sekundę. To też by mogło być właśnie bardzo dobre. W ogóle detal ten, że się kręcą te wirniki, to jest bardzo ciekawy detal. Choć z drugiej strony wirniki w motorówkach potrzebują wody do prawidłowego działania. Bez wody one by się zatarły. To, że one się cały czas kręcą, a nie przechodzi powiedzmy na te silniki, że wiecie, wirniki się zatrzymują, silniki tylko pracują. Ale czego się spodziewać po pierwsze po 7 Daysach, po drugie po nie aż tak rozbudowanym modzie, który dopiero tak naprawdę co zaczął. To będzie można oczekiwać, jeśli by twórcy dodali coś taki pojazd faktycznie, a mają dodać jakiś pojazd. Tylko pytanie jaki? Bo w głównej wersji gry, w wanilce, nie ma takich otwartych wód. Więc jaki oni chcą dodać pojazd? Mamy rower, mamy motocykl, mamy motor, mamy 4x4. Ciężarówkę, mamy jeszcze żyroskop. Gyrokopter. Wiatrakowiec po polsku.
<clears throat> Więc albo będą chcieli dodać coś jeszcze znowu latającego, albo druga moja myśl to jest, że dodadzą jakąś, powiedzmy, tir, coś tego typu, żeby faktycznie naprawdę już kompletnie szalonej ilości przedmiotów wozić w tym. Czyli najlepiej, żeby był kamper, powiedzmy, do którego możemy wejść. I masz wtedy faktycznie taką mobilną mobilną bazę, jednostkę operacyjną taką, w której możesz trzymać i zapasy, i możesz na przykład coś craftować. Można by było to zrównoważyć tym, że nie możesz tam, powiedzmy, wszystkiego craftować, tylko masz malutki stolik warsztatowy, który możesz te podstawowe rzeczy zrobić, jak w warsztacie. Masz tam kuchenkę, powiedzmy, do działania, który potrzebujesz mieć akumulator. I z akumulatorem możesz właśnie, montując akumulator, możesz sobie coś ugotować, jeśli będziesz miał garnek jeszcze dodatkowo. Bo, no niestety, ale ognisko w takim kamperze by nie, wiecie, zbyt dobrze nie działało. Ale jakby był właśnie taka kuchenka elektryczna, przepraszam, na której możesz sobie cokolwiek dodać. Czy nie ma dźwięków gry? Czy po prostu nie wyłapuje? Chyba nie wyłapywał po prostu tego wiatru OBS. Nie wiem czemu. Ale też dobrze wiedzieć. Aha. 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 Okej. To nie naprawimy. Ale ja drugiego nie będę robił. No nie, nie. To już jest, znaczy koniec, bo nie wydaje mi się nawet, żebym był aż tak blisko tego słupa, żeby on zahaczył. Przed chwilę wcześniej rąbnęliśmy o ziemię i się nic nie stało. A tutaj niby dotknęliśmy...
Meds, drugs, booze, infected? No problem.
Okej. Jest zestaw naprawczy. Nawet dwa mogłem kupić.
Thanks for letting me take care of you. And be sure to tell your friends.
Ale co z tego? Ale ciekawe. No, narkotyki, papierosy, cycki, zainfekowane, nie ma problemu. Ciekawe, Jenny, sprzedajesz rzeczy nam. Ciekawymi rzeczami chcesz handlować. To powiedz mi jeszcze, czy sobą też handlujesz, czy tylko innymi? No to też jest ciekawe. Ale dobra.
To na tą serię to by było na tyle. Dajcie znać, co byście chcieli jeszcze zobaczyć. Może z tej modyfikacji to bym odpalił God Moda, tryb kreatywny, żebyśmy mogli przejrzeć, co tam jeszcze jest w tej modyfikacjach. A ja na dzisiaj bym kończył. Dziękuję wam za to, że byliście, za to, że oglądaliście. Pamiętajcie, żeby zostawić łapkę w górę, jeśli materiał wam się spodobał, skomentować, co wam się podobało, bądź co nie podobało się wam i zostawić subskrypcję, jeśli jeszcze tego nie robicie. Z mojej strony to by było na tyle. Ja byłem Anmael, to był 7 Days to Die na modzie Undead Water. Siemano, cześć i po!